Smoczyca Eluna wstała o poranku, czując, jak promienie wschodzącego słońca delikatnie ogrzewają jej łuski. W kuchni zaparzyła swój ulubiony ziołowy napar i z ulubionym kubkiem w dłoni usiadła w wygodnym fotelu. Z głośników popłynęły kojące dźwięki utworu Need You Here. Zapaliła świeczkę, wzięła głęboki wdech i wydech, a jej umysł zaczął wędrować po wspomnieniach minionych dni. Przez ponad dwa tygodnie ona i smok Dzidek byli niemal nierozłączni. Dzidek z zamiłowaniem do gotowania każdego dnia tworzył wyborne potrawy, podczas gdy Eluna dbała o porządek i harmonię przestrzeni, w której wspólnie żyli. Razem świętowali, spotykali się z przyjaciółmi, a każda istota była sobą, bez masek, w pełnej autentyczności. Wieczorami zasypiali obok siebie, tuląc się w blasku świec. Rankiem budzili się leniwie, witając nowy dzień uśmiechem, pocałunkiem i chwilą wspólnego oddechu. Każdego dnia praktykowali wdzięczność. Eluna zawsze znajdowała trzy rzeczy, za które była wdzięczna, zarówno o poranku, jak i tuż przed snem. Jednak dziś nadszedł dzień, gdy Eluna wiedziała, że musi wrócić do swojej przestrzeni. Zanim to jednak nastąpiło, miała jedną ważną praktykę, którą chciała przeprowadzić z Dzidkiem. Gdy Dzidek pojawił się w salonie, usiadła naprzeciwko niego, spojrzała mu głęboko w oczy i powiedziała: Dzidku, chciałabym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali w sposób szczególny, powiedziała spokojnie. Mam trzy pytania, które pomogą nam spojrzeć na ten wspólny czas z różnych perspektyw. Czy jesteś gotów? Dzidek uśmiechnął się i skinął głową. Jestem gotów, Eluno, zaczynajmy. Eluna wzięła głęboki oddech i zadała pierwsze pytanie. Co dobrego było dla ciebie w czasie, który spędziliśmy razem? Dzidek zamyślił się na chwilę, a potem odpowiedział. Było wiele dobrego, czułem twoją obecność i wsparcie, podobało mi się, że razem dzieliliśmy obowiązki, a jednocześnie mieliśmy czas na świętowanie i bliskość. Twoje zrozumienie i cierpliwość były dla mnie bezcenne. Eluna uśmiechnęła się z wdzięcznością i zadała kolejne pytanie. A co było dla ciebie trudne w tym czasie, gdy byłam obok? Dzidek westchnął lekko, ale w jego spojrzeniu było zaufanie. Chyba to, że czasem trudno mi było znaleźć przestrzeń tylko dla siebie. Twoja obecność jest piękna, ale momentami brakowało mi chwili samotności, żeby przemyśleć pewne rzeczy.
Eluna przyjęła jego słowa z otwartością i wyrozumiałością. Zadała ostatnie pytanie. Czy jest coś, czym chciałbyś się ze mną podzielić? Coś, co do ciebie przyszło w trakcie naszego wspólnego pobytu? Dzidek spojrzał na nią ciepło. Chciałbym, żebyśmy częściej mieli takie chwile jak te, pełne prawdy, ale i pełne lekkości. Dzięki tobie uczę się mówić o swoich emocjach. Gdy Dzidek skończył, nadeszła kolej Eluny, by odpowiedzieć na te same pytania. Powiedziała o swojej wdzięczności za jego obecność, za codzienne gesty, które dodawały jej siły i za to, jak Dzidek dbał o ich wspólną przestrzeń. Mówiła też o trudnych chwilach, o momentach, które brakowało jej ciszy, ale doceniała, że razem uczyli się równowagi. Na koniec, patrząc mu w oczy, powiedziała: Dziękuję ci, Dzidku, za ten czas. Dzięki tobie wiem, że każda relacja może być piękna, jeśli jest oparta na prawdzie i otwartości. W ten sposób, gotowi na to, co przyniesie przyszłość, zakończyli wspólny poranek, pełni spokoju, miłości i zrozumienia. Dzień, który rozpoczął się od refleksji, stał się kolejną piękną lekcją życia, o odwadze, szczerości i mocy prawdy. Ich rozmowa stała się mostem, który umocnił ich więź. Bo to ćwiczenie, choć prosto, przynosi poczucie klarowności, bliskości i wdzięczności. Taka praktyka, regularne dzielenie się swoimi uczuciami i przemyśleniami jest podstawą każdej autentycznej relacji, nie tylko z innymi, ale przede wszystkim z samym sobą.